Czołem Wielkiej Polsce. Zagram Państwu pieśń W krwawym polu, srebrne ptaszę. Słowa napisał Kornel Ujejski, o przepraszam, Wincenty Pol. Napisał je w momencie, gdy powstańcy z powstania styczniowego wyruszali w bój. O Wincentym Polu trzeba będzie y, zrobić osobną audycję. Jest to bardzo piękna postać. Poeta, właśnie on był na tym spotkaniu u Józefa, kiedy był, powstawał ten hymn z dymem pożarów. A dzisiaj chcę Państwu przypomnieć przebieg powstania styczniowego z wykazem bitew, ważniejszych bitew rozgrywających się od roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego aż do tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego. Powstanie styczniowe ogłoszone w nocy z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego miało charakter narodowego powstania przeciw Rosji.
Objęło swym zasięgiem tereny Królestwa Polskiego, Litwy, Białorusi i części Ukrainy. Przyjęło ono od początku charakter partyzancki. Po klęsce większych zgrupowań partyzanckich w okresie inicjatywy polskiej dalszą walkę toczyły głównie niewielkie, ruchliwe oddziały. W pierwszym okresie stoczono między innymi bitwy i potyczki pod Szydłowcem dwudziestego trzeciego stycznia, pod Sło-, Słaninem, Słoninem i Unieckiem dwudziestego ósmego stycznia, podwójna porażka naczelnika płockiego Zygmunta Padlewskiego pod Węgrowem trzeciego lutego i pod Siemie-, Siemiatyczami siódmego lutego. Zakończenie ostatecznie rozbiciem zgrupowania Władysława Jabłonowskiego. czwartego lutego zwycięstwo Antoniego Jeziorańs-, Jeziorańskiego pod Rawą, pod Krzywosądzem dziewiętnastego lutego i Nową Wsią dwudziestego lutego. Poniósł dwukrotnie klęskę pierwszy dyktator powstania Ludwik Mierosławski. dwudziestego trzeciego lutego pod Małogoszczą poniósł klęskę Marian Langiewicz. Kolejne potyczki miały miejsce pod Pieskową Skałą czwartego marca. Śmierć poniosło, poniósł ochotnik kapitan Andrzej Potebnia Skałą piątego, pod Pieską Skałą chyba piątego sierpnia i Chorobrze, Chorobrzem siedemnastego marca. W okresie dziesiątego marca funkcję dyktatora sprawował Langiewicz, a po upadku, a po jego upadku Kierownictwo przejął rząd narodowy, tajny rząd narodowy. W tym okresie Padlewski poniósł porażki pod Myszyńcem piątego marca, Drążdżewem dwunastego marca, Radzanowem dwudziestego pierwszego marca, co doprowadziło do rozpuszczenia jego oddziału. Między kwietniem a wrześniem sześćdziesiątego trzeciego roku toczyły się walki o przetrwanie. dwudziestego szóstego kwietnia Leon Jung, ochotnik francuski, pułkownik w powstaniu, odniósł zwycięstwo pod Nową Wsią, zaś dwudziestego dziewiątego kwietnia poległ on w przegranej bitwie pod Brdowem. dwudziestego szóstego kwietnia pojmany został Zygmunt Padlewski, rozstrzelany przez Rosjan w Płocku piętnastego kwietnia sześćdziesiątego trzeciego roku. Jan Mystowski odniósł zwycięstwo pod Stokiem. Oddział karny, yy, przepraszam, konny yy, Garibaltczyka Edmunda Taczanowskiego po kilku yy, bojach yy, został rozbity pod Ignacewem. Po kilku sukcesach został rozbity pod Ignacewem. ósmego maja ponownie pod Nieznacznicami. dwudziestego ósmego sierpnia y, efektowne zwycięstwo odniósł Heidenrich, pseudonim Kruk, pod Rżynem. U schyłku lata tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku y, poczęło wygasać powstanie litewsko-białoruskie. Trzykrotne klęski wojewody wileńskiego Zygmunta Sierakowskiego w bitwie pod Birżami siódmego maja sześćdziesiątego trzeciego roku, straconego następnie przez Rosjan y, brutalnie tłumienie zrywu powstańczego przez y, Michała Murawiewa, tak zwanego Wieszatiela. dwudziestego piątego czerwca pod Selichą w powiecie zasławskim doszło do najpiękniejszego boju kawalerii powstańczej.
Pięć szwadronów w sile około dwustu osiemdziesięciu ludzi z wojskami rosyjskimi, trzy roty piechoty, około siedemset pięćdziesiąt żołnierzy i sotnia ko- kozaków, w których Edmund Różycki rozbił siły wroga. Od października tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku władzę dyktatorską objął Romuald Traugutt. Wybrań, wykonanie skonstruowanego przez niego, przez dyktatora planu zawiodło. Wobec braku gotowości niektórych oddziałów względnie nieposłuszeństwa. Na początku tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku wojska carskie rozbiły większe zgrupowania powstańcze, a caryca, a carska reforma uwłaszczeniowa drugiego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, zapewniając chłopom wszystkie korzyści powstańczych dekretów, przekreśliła możliwość masowego udziału wsi w walce. Roman, Romuald Traugutt, jak wiemy, aresztowany dziesiątego na jedenastego kwietnia, stracony został piątego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku na stokach Cytadeli Warszawskiej wraz z najbliższymi współpracownikami Romanem Żulińskim, Rafałem Krajewskim, Józefem Toczyskim i Janem Jeziorańskim. W grudniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku został schwytany ostatni powstańczy naczelnik powsta- miasta Warszawy Aleksander Wyszkowski, a w maju tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku ostatni dowódca powstańczy ksiądz Stanisław Brzuska, powieszony w Sokołowie dwudziestego czwartego maja wraz z wiernym mu do końca adiutantem Fra- Franciszkiem Wilczyńskim. No właśnie, chodziło mi o to, żeby przedstawić przebieg powstania y, styczniowego. Y, na pewno nie jest to wykaz wszystkich y, bitew, ale y, mamy obraz, y, o, o, obraz mniej więcej y, powstania styczniowego.
Chwała bohaterom, czołem wielkiej Polsce. Dziękuję za uwagę.